Chodź, chodź za mną, chodź, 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 chodź.
Już widzę!
Już coś widzisz? Co tam widzisz?
To jest...
No to biegnij, biegnij szybko.
Biegnę!
Biegnij!
Biegnę!
Co tam jest?
Poczekaj, czy to jest... Ostatnio o tej marce rozmawialiśmy.
Tak?
Czy to jest... Ee, Soko?
Soko!
Soko!
Super Soko! Popatrz!
Ja cię kręcę.
Mamy dwie sztuki.
Ale one mają śmiesznie tablicę przykręconą.
Tak, <laughs> dokładnie.
Tak na sztorc.
Do góry nogami. Tablice są do góry nogami przykręcone.
No właśnie.
Znaczy do góry nogami, od, od dołu są przykręcone do góry. Jeden i drugi tak ma.
Ja cię. O, i to jest motorower?
Tak.
Dla mnie?
Dokładnie.
Wow, wow, wow.
Może być?
No, wygląda całkiem fajnie.
Może być? <laughs> No.
Wygląda jak normalny motocykl. W sensie taki naprawdę duży jest w ogóle.
Oskarowi się bardzo podoba. No. No weź przysiądź sobie, poczekaj, tutaj dam ci kluczyk do niego, to jest, to jest, poczekaj, T C zielony, proszę, to jest, o tak wygląda kluczyk do Soco, do Super Soco.
W porównaniu do mojego Mino. Dobra. O wow. Okej, pokaż.
I teraz tak, on się nazywa, ten zielony, nazywa się Super Soco T C.
Jak się go...
I to jest odpowiednik pięćdziesiątki i to jest specjalnie dla ciebie właśnie tutaj.
Ale śmieszne.
Przywiózł Patryk z Krzyśkiem, to jest dla ciebie pojazd.
Okej, okej. Wow.
E, a ten z kolei jest dla mnie. To jest Super Soco T C Max, czyli odpowiednik sto dwadzieścia pięć.
No.
Mój ma silnik sześć kilowatów, twój ma silnik yy, yy, trzy. Twój ma silnik trzy, trzy kilowatowe, tak.
Trzy. No to chyba całkiem sporo jak na motorower.
Te...
To znaczy, to jest całkiem sporo.
To jest sporo, to jest sporo i on rzeczywiście będzie taki zadziorny, ten, yy, ten motocykl, więc znaczy motocykl, motorower.
Wow.
I za tym sobie będziesz jeździła, dlatego właśnie chciałem ci pokazać w tej chwili, bo wiem, że je, wybierasz się teraz gdzieś z mamą, ale możecie sobie pojechać w ogóle na tym.
Okej, okej.
Nie wiem, czy mama będzie chciała w ogóle, czy się odważy. Pewnie, pewnie nie, pewnie nie.
Trochę bym się bała, tak szczerze. On jest dwumiejscowy?
Ale dwumiejscowy, dokładnie, więc możesz zabrać Leona na przejażdżkę na tym.
Wow. O kurde. Nawet
No i teraz będziesz na takim pojeździe jeździła od dzisiaj.
ja cię kręcę, no dobra.
<laughs> Jest okej?
No jest okej, jest naprawdę fajny.
<laughs>
Muszę go przetestować, jestem bardzo ciekawa. No, wygląda classy.
No włącza się go z guzika, czyli tak, naciskasz na, na pilocie przycisk odblokowania.
Round, round.
I teraz ja naciśnij power w tej chwili. I teraz popatrz, ile on ma przebiegu.
Jaka muzyczka.
On ma dziewiętnaście kilometrów całkowitego przebiegu.
dziewiętnaście kilometrów.
To jest nówka sztuka. Jesteś pierwsza, która na nim jeździ. <laughs> Poza jakimiś tam, wiesz, jazdami, żeby sprawdzić, czy są podokręcane wszystkie śrubki.
O wow. O wow.
No, więc, więc taki dostałeś dzisiaj pojazd Super Soco T C do testów i tutaj Super Soco T C Max.
No dobra. Fajny. Fajny.
Takie mamy od dzisiaj kolejne dwa pojazdy testowe. Oba elektryki.
Szalone. No to muszę przetestować. Dam wam znać, widzowie, jak, jak się będzie jeździć.
Dokładnie tak.